Siemanko, dzisiaj nagrywam sobie, e, nagrywamy sobie F C dwadzieścia pięć, pierwszy odcinek. Zobaczymy, jak wam się spodoba ta seria. Stawcie na początku łapę do góry, no bo to trzeba zostawić. I subika. E, pokażę wam teraz mój skład, bo nie wiem, czy go widzieliście. E, tak wygląda mój skład. E, naszym celem w dzisiejszym odcinku jest zdobycie Amfiko Pululu, czyli napastnika z Jagiellonii. To jest nasz cel. No. Yy, wydam tutaj ród, bo nie wiem, po prostu mu potrzebuję tego napastnika i też potrzebuję zapełnić ławkę. Otworzymy dzisiaj sobie pięć paczek różne, choć dwie będą te same, a reszta będą różne i zobaczymy, jak to z tego wyjdzie. Więc ja robię pierwszą paczkę, um, którą to będzie ulepszenie osiem cztery plus razy, no osiem cztery plus razy pięć. To będzie paczka, którą chcę zrobić. Więc tak leci taki składzik na tą paczkę. No, e, teraz będziemy ją otwierać.
We can we let the story begin? We're going out on our first date. You and me.
Sklep, wchodzimy sobie i na... E, a, jeszcze muszę to zrobić, bo tutaj mi się coś wyświetliło i mogę sobie odebrać teraz plika. To też się zaliczy do tego jeden, e, osiemdziesiąt plus jeden z czterech i zobaczymy, co z tego wyleci, czy wyleci z tego Pululu, zobaczymy. Pierwszy mm, tak średnio, drugi też, trzeci też średnio i czwarty też. No to wybiorę sobie tego Garcie, no bo nie mam chyba tu kogo innego wybierać. No. No dobra, teraz otwieramy paczkę yy, tą osiemdziesiąt cztery plus razy pięć. Aha, żeby, a nie, co ja mówię, na początku, żeby to zrobić, muszę otworzyć Totwa, czyli żeby tam jest potrzebny. Napastnik, Liga F, Polska, a Ewa Pajor i Barcelona. Dobra, czyli mamy Ewę Pajor i teraz jest, przepalimy ją w tym składzie, bo musiałem zrobić informa, bo zapomniałem. Bo nie miałem informa, żeby zrobić tą paczkę, trzeba mieć to. Więc no, taki składzik leci na informa.
Znaczy no, <laughs> jeszcze sobie gadam, osiem cztery plus razy pięć. Wchodzimy sobie teraz do sklepu. To czekajcie, jakby co, to ja mam P S cztery, więc tutaj nie będzie tak nowe jak na P S pięć. Aktualizacja i wchodzimy pięć razy osiemdziesiąt cztery plus. Co tu będzie? A, złota karta oczywiście, dobra. L S. Eee, Root chyba, choć nie wiem, nie jestem pewien. Tak, to jest Root. No nie, to jest jakaś Hemp, przepraszam, myślałem, że to jest Root, ale nie. Root ma takim samym jakby. Więc teraz, dobra. Mamy informa, więc zrobimy jeszcze raz tą paczkę, a tego Stonesa sklikseluję, bo mi się nie chce. Eee, proszę pralać go cały czas. Poza tym ja go mam na ewolucji chyba. Dobra, taki składzik leci na osiem cztery plus razy pięć. Więc zobaczymy, jak to poleci. Wchodzimy sobie w sklep.
Hey, Em, it's Paul. Uh, I was listening to the album. Good fucking luck. You're on your own.
pięć razy osiem cztery plus kolejne i zobaczymy, czy tym razem będzie coś fajnego, czy nie. No, oczywiście musi być złota karta, jakby nie. Bramkarz. Aha, to jest Ederson, chyba że Alisson już. To też może być. Nie, to jest Alisson. No cóż, no to zrobimy sobie jeszcze, musimy dwie paczki zrobić, znaczy e, zobaczymy, czy to mogą być jeszcze player picki, bo otworzyłem dwie paczki osiem cztery plus razy pięć i jeden ten player pick. Zobaczymy, co tutaj można zrobić. Wchodzimy sobie w rozwój i teraz e, może, o, podwójne ulepszenie osiemdziesiąt jeden plus razy dwa, zrobimy to. A na początku otworzymy sobie paczkę rozwoju łowców marzeń UEFA, bo sobie to zrobiłem, chcę zobaczyć, co to jest. Ale... Aha. Mateusz Reis przychodzi do nas, czyli to nie jest taka fajna paczka. Omari też. Dobra, e, teraz spróbujemy otworzyć tą. To się jakby co nie zaliczało, bo tego... E, no bo tutaj raz nie wiem, nie trafił Pululu. To się nie liczy. No to wchodzimy sobie. No zrobimy e, podwójne ulepszenia chyba. Bo tu już chyba nic takiego nie ma. No nic tu już innego nie ma. No to zrobimy to. Taki skład leci. Dobra, ee, teraz wejdziemy sobie w sklep. To będzie już czwarta z pięciu paczek. I zobaczymy, jak to będzie.
Dwa razy osiem jeden plus. Dobra, to jakieś głupie znowu. Ja nie wytrzymam po prostu. No, Nunes i Coman, no super. Dobra, Comana skickselujemy i Nunes zadamy do naszego klubu. Nie, nie FIFA Pointsy. Jeszcze zobaczymy, czy są jakieś paczki, które mógłbym kupić. Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma paczek, więc jeszcze sprawdzimy paczki. No, klasyczne, nie. A sobie zobaczymy, co bym mógł z podglądem zobaczyć. Zobaczymy, czy coś bym dostał. Więc otwieramy. Zajrzymy do paczki. No i czekajcie, bo coś się zlogowało teraz. E, no i co tu mamy? Stach. E, jest teraz, no to tego akurat nie kupię, bo nie ma sensu tego kupować. No i teraz wchodzimy sobie jeszcze paczki dla mnie, czyli dla ciebie. I zobaczymy, może tu coś jeszcze będzie jakaś przecena. Mógłbym kupić to za piętnaście tysięcy, ale nie, to jest jakieś słabe. sześć kart i sześć rzadk. Nie, nie, błagam, nie będę tego kupował. Jeszcze no, jeśli nie zdobędę Pululu, to muszę go kupić, więc no. Dobra, ostatnie. Aha, e, myśmy już otworzyli te paczki, więc przepraszam. Kupujemy Pululu. Amfiko Pululu leci do nas. Przepraszam, mi się coś pomyliło, bo ja... Mi się nie nagrało to, jak otwieram tą piątą paczkę, ale z tego nie wyleciał Pululu, więc go kupuję. E, teraz przechodzimy sobie. A, jeszcze jedno. Jak dobijecie pięć lajków albo pięćdziesiąt wyświetleń, to wtedy e, Podolski, muszę kupić Lukasa Podolskiego do mojego składu, więc sub, znaczy łapka, subik też by się przydał i dużo wyświetleń. A my przechodzimy do meczu. Firenze A C Lille S C. Zobaczymy ich skład. W bramce trzech, później e, taki dziwny składzik. Mam nadzieję, co Podolski to jest dobry chyba. Dobra, zaczynamy. Dobra.
Trust me, I'm a great driver.
Nie możemy stracić już bramki, no. Kurde, to jest jakby co klasa światowa Squad Battles, bo jakby ja nie mam tego. E, ja nie mam... No, Division Rivals, co za strzał! Nie, nie, nie. jeden zero, przegrywamy, nie.
Musimy to jakimś cudem odrobić. Mbeumo, dawaj. Wy... Mbeumo, Jackson, Jackson, lecisz Jackson, Jackson, Nicolas, Nicolas. Jest, jest, tak, tak, jeden jeden, remisujemy na razie. Skład Battery z Kolasa Światowa, remisujemy. Dobra e, akcja. E, o nie, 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 nie. Dobrze, Vicario, świetna interwencja. Dobrze, Martinez. Maradona, Nicolas, Nicolas, lecimy, lecimy. Pod... Dośrodkowanie i Mbeumo broni Czech. Irka? Irka, o nie, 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 nie. Wyjdę, wyjdę bramkarzem, nie, co ja robię? Nie, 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 <laughs> nie. Przegrałem dwa do jednego. Ale musimy to jakimś cudem odrobić. Druga połowa. E, zmienię sobie Rut. Rurt, przepraszam. Rurt, bo on sobie tu wejdzie, Rurt zejdzie i wejdzie Amfiko Pululu, bo no, Pululu, wiadomo. I Garnacho jeszcze wejdzie za Blundell, ponieważ nie mam do niego ewolucji i potrzebuję. No więc... No Blundell, dobra. Bo myślałem, że jeszcze za Fernandesza, ale Blundell. Pululu, Pululu, pierwsza sytuacja, broni Czech, no nie. Pululu, Nicolas, Jackson, to musi być dwa dwa. Jackson, dawaj, Jackson, Jackson, Jackson i to jest dwa dwa. Świetnie, dobra. Remisujemy, może jeszcze nam się uda wygrać. Eee, osiemdziesiąt Pululu, dawaj, dawaj, Pululu, Amfiko Pululu i to jest trzy dwa, ratuje nasz Pululu. Ten zawodnik, którego kupiłem, ratuje nasz, strzela sobie gola i mamy w ten sposób, wygrywamy na razie trzy dwa, zobaczymy, to zatrzymamy. Dobra, skończył się mecz, wygraliśmy. Eee, odbieramy paczkę. Więc na początku dwa razy, raz, dwa razy osiemdziesiąt dwa plus. Co z tego będzie? A to chyba nic fajnego. No, to nic fajnego. To przejdziemy sobie do trzy razy osiemdziesiąt jeden plus. To może coś fajnego jeszcze będzie. Uwaga! Nie. Złota karta. Prawo, bo... A, to Kimmich. Aktualizacja sklepu i ostatnia paczka. I po tej paczce się żegnamy. Nie, to chyba nic fajnego. Douglas Luiz, no. Dobra, mam nadzieję, że się wam ten odcinek podobał. Zostawcie łapę do góry i trzymajcie się. Cześć!